Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco na horoskopie weekendowym. Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego będzie się bardzo dużo działo, jeżeli chodzi o zjawiska astrologiczne. Będziemy mieli energię Plutona, Marsa, więc bardzo ogniście, co widać po kartach, co widać po kartach Tarota. Więc zapraszam Was na czytania prywatne również podczas tego weekendu. Pracuję piątek, sobota, niedziela, więc macie możliwość spotkania się ze mną na wideo rozmowie. Ja pracuję w przestrzeni online. Widzimy się na pół godziny, widzimy się na sześćdziesiąt minut. Niektórzy potrzebują również więcej tego czasu. To wiedzą osoby, które są u mnie już któryś raz z kolei, że czasami pytacie, czy, czy możecie się umówić jako ostatni, bo czy macie furtkę właśnie, żebyśmy sobie tą rozmowę przedłużyli. Zapraszam Was na czytania nagrane, astrokalendarze, horoskopy partnerskie. Sprawdźcie, jak jesteście dopasowani z partnerem. Jeżeli chcecie sprawdzić, macie niepokój jakiś odnośnie właśnie też partnerów, partnerek, zapraszam. Kochani, przechodzimy dwudziestego pierwszego. Mamy energię Plutona silnie i Marsa. Silnie potrzebne będzie oczyszczenie jakiejś relacji. Tu jest oczyszczanie. Ja widzę, że tutaj bardzo dużo się dzieje. Tu są zmiany. W piątek ogniście. Mars, Pluton. Pluton władca podziemi. Mars władca ognia, więc Pluton zarządza Skorpionem. Mars zarządza Baranem, więc Skorpiony, barany. Zwłaszcza uwaga na zmiany, bo jeżeli pewna sytuacja się nie oczyści do piątku, no to może być tutaj zburzenie całkowite systemu. To dla niektórych z Was, łapcie swoje przesłania, napiszcie, które przekazy rezonują z Wami. Ale coś, co było budowane na niesolidnym fundamencie, może upaść właśnie podczas tej energii Marsa. Znaczące doświadczenia życiowe, które mogą wymagać dokonania zmian. Silne, często nieoczekiwane objawienia. Bum! Bardzo dobry czas tutaj, jeżeli chodzi właśnie o takie, takie wizje, takie prorocze przekazy. Macie tutaj asa kielichów. Ktoś ma serce jak na dłoni, wyciąga, chce, chce żyć, chce odkrywać, chce eksplorować. I tutaj mamy pokazaną eksplorację, więc pięknie ktoś zwiedza, inni poznają siebie, więc widzę tutaj również randki, namiętne randki, moi drodzy, zobaczcie tą kartę. I widzę zmiany, czyli na przykład single, singielki, którzy bardzo długo byli zamknięci w swoich domach, macie szansę na piękne, romantyczne randki.
Niektórzy nawet ze śniadaniem. No cóż, moi kochani, może to dotyczyć też raczków, to od razu powiem. Mamy tutaj kartę księżyca, więc też są pokazane jakieś ukryte relacje. E, może to dotyczyć raków, może to dotyczyć panien, może to dotyczyć też byków. Więc uwaga, moi kochani, ale tutaj też jest percepcja. Czy wy właściwie, właściwie postrzegacie pewne schematy? Macie mistrzowskie pomysły, tu bym widziała bliźnięta, waga, wodnik, ryby. Kochani, zdecydowanie świetne pomysły, pomysły biznesowe, pomysły, gdzie komuś coś podpowiecie. Świetna komunikacja, moi kochani, wreszcie zaczynacie ze sobą rozmawiać, co niektórzy wreszcie zaczyna być widać efekty po długim milczeniu. Ktoś mógł być też w separacji z kimś i wreszcie dochodzicie do porozumienia. Mamy tutaj Merkury, więc Merkury zarządza panną, zarządza bliźniętami. Więc zwłaszcza no tutaj komunikacja, dom trzeci. Więc być może w domach nie było komunikacji między dziećmi, między, między rodzicami. Tutaj widzę podczas tego weekendu, że dochodzicie, dochodzicie do konsensusu. Jedni, jedni wybaczają, drudzy całkowicie akceptują stan rzeczy i jest Wam po prostu błogo, jest Wam przyjemnie, moi drodzy. Dla innych macie spełnienie marzeń, dziewiątka kielichów. Bardzo ładny czas, jeżeli chodzi o finanse, więc coś się finalizuje, idzie jakiś przelew do Was, taki, który będzie naprawdę bardzo pozytywny. Albo macie jakieś dodatkowe zlecenie właśnie podczas tego weekendu i też bym tak to widziała, bo widzę warsztat. Ktoś pracuje w swoim pięknym warsztacie, może to być branża beauty, może to być taki warsztat, jak ja mam tutaj, więc praca w domu, praca z domu, praca we własnym, pięknym, własnym gabinecie. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Robicie to, co kochacie, więc kreatywna praca, praca twórcza. Bycie rozpoznawalnym za najwyższej jakości pracę, zwłaszcza kreatywne przedsięwzięcia. Godna zapłata, ktoś z nawiązką może Wam zapłacić. Tak jak ja dzisiaj otrzymałam taki przelew wspaniale od wspaniałego człowieka, pana Łukasza. Pozdrawiam pana, panie Łukaszu, bardzo serdecznie. Więc moi drodzy, cóż, mamy zmiany, mamy przemiany i mamy pracę, więc pięknie pracujecie sobie w domu, w warsztacie. Dobra współpraca z innymi i też doskonała reputacja. O Was się dobrze mówi. Dla tych, dla których jest to przesłanie. Dla innych musicie wyznaczyć zdrowe granice, jeżeli chodzi o relacje romantyczne. Również o takie relacje, które są relacjami kochanek, kochanka. Czy jak kto to nazywa, moi drodzy, partner, partnerka, ale tu są osoby, które są w związkach i mają dodatkową ukrytą relację. Więc tu zostaną podczas tego weekendu wyznaczone zdrowe granice, moi kochani. Tak bym to widziała.
Więc granice. Komuś cierpliwość się kończy. Pękają, słuchajcie, granice, mleko się rozlewa, walczycie o sobie, walczycie o siebie w tej energii Marsa, w tej energii Plutona, słuchajcie, ogniście. Idziecie po prostu, zresztą tu macie też dziewiątkę buław, walczycie o swoje, ale tu jest też atak taki energetyczny, słuchajcie. Ktoś komuś złorzeczy, ktoś komuś nawet słowem, może tak, powiem Wam, że nie jest to zbyt pozytywna energia. Przygotujcie się, nie poddawajcie się, bo jest światełko w tunelu oczywiście. Poproście o pomoc w takich sytuacjach. Archanioł Michał odcina strach, odcina negatywnych ludzi. W sytuacjach, gdzie modlimy się o cud, Archanioł Zadkiel, kochani. Walczcie o siebie, miejcie przekonania. Ktoś ma taki trening fitness umysłowy, albo ktoś, kto jest w branży fitness właśnie. Umysł, ja się muszę namęczyć, ja się muszę nazastanawiać, ja zrobię to, sfinalizuję podczas tego weekendu, ale muszę się nakombinować, muszę tutaj podzwonić, muszę tu jeszcze coś załatwić. Dopnijcie, kochani, tego, a opłaci się to. Inni wyjeżdżają w podróż. Dla jednych podróż służbowa, dla innych podróż poza miejsce zamieszkania, poza województwo widzę, ale też zagraniczne podróże również, moi kochani. Tu jest też zdolność do wielozadaniowości. Dzielicie obowiązki. A ktoś będzie miał rozmowę o podziale władzy. Podziale władzy, podziale majątku. Dom dziesiąty to władza. Więc, kochani, tutaj zaraz powiem jeszcze o tej sytuacji dotyczącej relacji romantycznej. I, i właśnie władzy. Też odłożę sobie tą kartę kochanków, która mi zniknęła. Moi kochani, tutaj zdecydowanie mamy zarabianie, ale też ktoś narzeka na jakiś kontrakt finansowy, ktoś czegoś może nie dostrzegać, ktoś może mieć poczucie, że zalewa go taka fala niemożności podjęcia decyzji, zalewa go takie uczucie bez, bezcelowości, takiego, takiego marazmu bym nawet powiedziała. Nie dostrzegacie czegoś, nie chcecie czegoś dostrzec. Zatracacie się we własnym świecie, zamykacie się w domach, co niektórzy. Nie róbcie tego, kochani. Złapcie równowagę i wyjdźcie z domu. Łączenie pomysłów z innymi. Ja widzę też związki, które wracają z przeszłości, więc ktoś się może spodziewać telefonu od ekspartnera albo odnowienia relacji. Nie mieliście kontaktu i nagle ktoś dzwoni. Ja tu widzę raczka, rybki i skorpiona, dzwoniących i proponujących kobiecie właśnie jakieś odnowienie spotkania. Być może jakiegoś układu. Kochani, też widzę tutaj słowo układ, więc trzeba sobie jasno powiedzieć, to nie są związki zharmonizowane.
No i cóż, wiadomości, wiadomości dla tych dobrych związków. Dużo wiadomości, pozytywnych wiadomości, więc macie, macie fajny czas z rodzinką. Jeżeli to dla Was przesłanie, wpiszcie kom- w komentarzu słowo rodzina. Jesteście z rodziną, widzicie się, tu jest jakieś spotkanie rodzinne, cieszenie się wspólnie spędzonym czasem, obiadek, wyjście, spacer, wspólne wyjście w jakieś miejsce, pięknie pokazane. Jest też pewna czarodziejka, która pracuje, która zajmuje się tym, co ja. Więc tutaj zawsze w tej karcie widać osoby mocno działające ezoterycznie. Zresztą buławy są takie też mocno ezoteryczne. I tutaj mamy sukces, nagrody, awanse, być może więcej klientów, a dla innych pacjentów, kontrahentów. Więc też dostajecie telefony, dostajecie już, patrzycie być może w kalendarz podczas tego weekendu i macie zapełniony. Więc też tak może być, też tak może być. Jakaś kobieta czegoś nie dostrzega, jeżeli chodzi o starszego mężczyznę i dużo, dużo taka, duża różnica wieku. Dla, dla Was może się wydawać, że nie, bo ta kobieta może mówić, to nie jest duża różnica wieku, ale tu się pogłębia jednak. Jakiś konflikt, ta kobieta czegoś nie dostrzega i to, to jest silnie związane z ludźmi, którzy mieli też powroty do związków. Więc dla każdego coś innego, dla innych jest to odcięcie się od, od negatywów. Wreszcie pomoc nadchodzi w ostatnim momencie. Tu może pomóc właśnie ten król pentakli. Starszy mężczyzna może pomóc jakiejś kobiecie. I odrębnie nie chcecie czegoś widzieć, kochani, podczas tego weekendu. Nie chcecie, nie widzicie i mimo, że nadciągają wiadomości, to do pewnych osób jeszcze pewne rzeczy nie dochodzą. Mimo otrzymanych wiadomości. Dla kogo, dla kogo co? Dla innych odpoczynek, kochani, zmęczenie psychiczne, potrzeba snu, więc wyśpijcie się podczas tego weekendu. Niektórzy nie mogą spać, bo, bo ten Mars, ten Pluton tak wpływają naprawdę ogniście. Macie takie poczucie rozkołysania w sercu, czasami takiego niepokoju bezpodstawnego. Dajcie sobie więcej czasu przed podjęciem decyzji, jeżeli macie jakieś ważne decyzje i w nocy właśnie odpala Wam się to, że myślicie coraz więcej i analizujecie, być może dla niektórych sprawy sądowe, bo też takie coś widzę. Jest tutaj pokazana karta sądu. Więc cóż, kochani, wyśpijcie się, odpocznijcie i nie martwcie się na zapas. Sprawiedliwość, więc jakieś sprawy sądowe, pisma sądowe, pisma urzędowe nadciągają do Was podczas tego weekendu. Nawet ktoś przez przypadek zobaczy w skrzynce, to też bym widziała. Ale ktoś jest osierocony. Ktoś, ktoś jest sam, samotny podczas tego weekendu. Zobaczcie, tu jest suknia ślubna, więc być może też ktoś rozpacza po tym, że rozstaliście się, być może mieliście plany na przyszłość. I kochani, no tutaj jest piątka, potrzeba zmiany. Rada dla Was, idźcie w pracę, zróbcie porządki, uporządkujcie swoje życie. Napiszcie siebie na nowo, napiszcie swoją nową historię. Jestem taki i taka. Osiągam to i to, jestem szczęśliwa.
Nie płaczcie nad rozlanym mlekiem. Jeżeli to nie, nie było dla Was, to po prostu nie było. Nie widzicie jeszcze, że piękne sytuacje na Was czekają. Złoty czas. Więc nie martwcie się, moi drodzy, na zapas. Zobaczymy przesłanie z kart wyroczni dla nas kolektywnie. To jest czytanie kolektywne. Czakry, oczyszczamy czakry, energetyzujemy czakry, słuchamy muzyki hercowej czterysta trzydzieści dwa herce, polecam do równowagi wszystkich czakr, ale też do oczyszczania czterysta trzydzieści dwa herce, jak najbardziej. Karty astrowyroczni. Zobaczymy jeszcze co, jeżeli chodzi o planety. Wagi będą miały bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o rodzinkę, o dom, ale też Chiron, uzdrawianie, więc uzdrowienie relacji właśnie w domach widzę, pomiędzy Wami a Waszą rodziną. Pięknie. Tego Wam życzę. Życzę Wam cudownego weekendu. Ściskam Was i do zobaczenia na kolejnym czytaniu.